To są Artyści Rynków, Jacek Brzeski, I Love Trading. Zachęcamy do subskrybowania kanału C M C Markets Polska. Wystarczy pod filmem kliknąć subskrybuj i zaznaczyć dzwoneczek, wtedy nie przeoczą Państwo nowych odcinków i innych ciekawych treści. A w dzisiejszym programie Maciej Leściorz, C M C Markets. Witaj.
Dzień dobry, witam.
Zaczynamy od giełdy amerykańskiej, od głównych indeksów S and P pięćset i indeksu technologicznego. No i sytuacja jest dobra, chociaż czasy są burzliwe, bo żyjemy w czasach wojen handlowych, wojen gorących, no ale S and P pięćset w okolicach pięciuset, pięciu tysięcy dziewięciuset punktów, ciągle wysoko, chociaż oczywiście w lutym było wyżej, bo było ponad sześć sto. Podobna sytuacja jest z Nasdaqiem, gdzie mamy, gdzie jesteśmy wysoko, chociaż byliśmy wyżej, na przykład w lutym tego roku czy w grudniu zeszłego roku. Mimo tej, tej gorącej atmosfery geopolitycznej i ekonomicznej, no to źle nie jest na rynku amerykańskim. Ciekawe, jak na ten rynek wpłynie decyzja Federalnego Sądu Handlowego, który właśnie zablokował większość taryf celnych wprowadzonych przez Donalda Trumpa.
No właśnie, tutaj zaczynając od samego tego, czy jest dobrze, czy jest źle, kto by się spodziewał jeszcze w kwietniu, kiedy rynek dobijał do poziomu tutaj dolnego cztery tysiące osiemset punktów, że w tak krótkim czasie, zaledwie półtora miesiąca i będziemy no, ponownie w obszarze już zdecydowanie bliżej szczytów historycznych niż właśnie tego dołka korekty. Tutaj taki V, V-kształtny, yy, mamy, takie V-kształtne odbicie, także wygląda to na wykresie bardzo dobrze. No w tym momencie ponownie mm, tym istotnym poziomem, wokół którego no, rynek może się kręcić, konsolidować, najpierw stanowi opór, jest poziom sześciu tysięcy punktów w przypadku S and P pięćset. Wydawało się wczoraj jeszcze, że tym kluczowym wydarzeniem będą nie to, co powiedziałeś, czyli nie ta decyzja amerykańskiego sądu, o którym jeszcze no, rynek wcześniej nie wiedział, tylko wszyscy czekali na Nvidię, no bo to jednak Nvidia jest wyznacznikiem takiego sentymentu rynkowego, od niej wiele zależy, największa spółka z branży big techów, no poza Apple, ale ta najistotniejsza z punktu widzenia wielu, którzy wiążą swoje nadzieje ze sztuczną inteligencją. No więc tutaj były duże nadzieje i duże oczekiwania. No i faktycznie same wyniki, one dodały na pewno do wzrostu, który dzisiaj obserwujemy na S and P pięćset i na Nasdaqu, no to jednak indeks technologiczny jest nieco bliższy Nvidii. Wyniki same w sobie lepsze od oczekiwań, co akurat też nie zawsze było aż tak istotne, dlatego że Nvidia pokazała wielokrotnie, że nawet jak prezentuje wyniki nieco lepsze od oczekiwań, no to rynek może reagować negatywnie. Tutaj w przypadku Nvidii często były potrzebne dużo lepsze wyniki niż przewidywali analitycy. Te wyniki były lepsze. Może tutaj nie było jakiegoś takiego ekstremum w górę, ale sama dynamika przy-, przychodów sześćdziesiąt dziewięć procent na plusie rok do roku i to było wyższe od prognoz, również zyski wyższe od prognoz. To wystarczyło. Wystarczyło, żeby już w notowaniach pozasesyjnych tam kilka procent na samej Nvidii się pojawiło, co oczywiście poprzez jej wagę w indeksach i S and P pięćset i Nasdaqu zrobiło swoje i już poprawiło sentyment ogólnie, no bo się nawet te prognozy, które spółka przedstawiła, jak roz-, będzie się rozwijało A I, że już w tym momencie się obserwuje zdecydowany, taką gigantyczną dynamikę wzrostu zapytań generowanych do, do A I i to, to będzie tylko przyspieszało ten proces. Także to jest taki dobry na pewno prognostyk dla tego, jak branża związana z sztuczną inteligencją może się rozwijać, już nie tylko ci producenci łopat, ale również od strony software'owej, jak tutaj będzie to monetyzowane. No ale właśnie, przejdźmy sobie do tej drugiej rzeczy, no chyba istotniejszej, ale też niekoniecznie takiej, która będzie jednoznacznie pozytywna, czyli decyzja Sądu do Spraw Handlu Zagranicznego w Nowym Jorku, który zdecydował, że to, co robił Trump, czyli te cła narzucane na różne kraje, de facto były nielegalne, tak? Czy też mówiąc inaczej, stwierdził, że Trump przekroczył swoje kompetencje i swoje uprawnienia wykonawcze w tym zakresie. No, ma dziesięć dni w tym momencie administracja Trumpa na, na to, żeby się wycofać. Natomiast żeby się wycofać z ceł tych, które, z których już się nie wycofał albo nie odroczył, no bo też w ostatnim czasie mieliśmy taki roller coaster związany z tym, że jednego dnia pojawia się decyzja, tak patrz tutaj choćby cła na Unię Europejską w wysokości pięćdziesiąt procent, żeby dzień czy dwa później w weekend po rozmowach z przedstawicielami, no w tym przypadku Unii Europejskiej, żeby z tego zrezygnować, czy też odroczyć to o kolejny na ponad miesiąc, bo do dziewiątego lipca. A w tym momencie okazuje się, że to, co nie zostało odroczone, to ma zostać anulowane i na to jest dziesięć dni. Przy czym oczywiście sprawa nie jest tak w pełni rozwiązana, bo wiadomo, że w tym momencie administracja będzie się odwoływała. Tym finalnym e, miejscem do odwołania jest Sąd Najwyższy, no i tu już tam może się w związku z tym e, mogą się pojawiać e, obawy, może to być świetny argument do tego, żeby choćby realizować zyski, e, nawet z takich poziomów, gdzie jesteśmy teraz, a jesteśmy, przypominam, e, przy oporze i to ten opór zarówno jest na Nasdaqu, który tutaj widać w tym momencie, e, to jest poziom dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt, czy tam okolice dwudziestu dwóch tysięcy, tak nie w taki aptekarski sposób patrząc, mamy istotny opór i identycznie to wygląda na S and P pięćset, też na oporze, tutaj okrągła wartość, no bo właśnie te sześć tysięcy punktów, także istotne poziomy, świetne miejsce do tego, żeby zna-, szukać argumentów do realizacji zysków, no tym bardziej, że mamy pokaźne. Ta korekta była po drodze nieznaczna, mamy pokaźną serię wzrostu, więc no to są na pewno takie momenty, chwile newralgiczne dla każdego indeksu, jeżeli zbliżamy się do tak ważnego poziomu oporu, plus dodatkowo jeszcze jest to poziom okrągły, także zwiększa jego, jego moc. Co do sytuacji gospodarczej, to na pewno też te kwestie związane z taryfami, one budziły pewnego rodzaju obawy, tutaj też inflacyjne, no bo tutaj Amerykanie nagle się zorientowali, że cła, które się pojawiają, będą podnosić ceny, a to może zmniejszać ich zdolności konsumpcyjne, no i tutaj szereg tego typu rzeczy po fakcie konsumenci właśnie odkryli, natomiast no, na pewno ta sytuacja z tym, z tą nielegalnością tych działań i potrzebą ich anulowania, no, może sytuację poprawić, ale same już dane gospodarcze, które, które były prezentowane ostatnio, w ostatnich dniach, czy też nawet tygodniach, bo tutaj można by sięgnąć nawet do początku maja, były dobre, bo mamy choćby indeks zaskoczeń U S A w Stanach Zjednoczonych, czyli ten wskaźnik, który pokazuje, na ile prognozy odnośnie różnych wskaźników odbiegały od stanu faktycznego, no i tutaj in plus odbiegały, czyli analitycy byli bardziej sceptyczni, a same dane gospodarcze były lepsze i to jest najwyżej od lutego, także wygląda całkiem nieźle. Mieliśmy przecież świetne P M I, zarówno dla przemysłu, jak i dla usług, także te dane gospodarcze, one w jakiś sposób się ratują. No i pozostaje oczywiście kwestia, jak to teraz się będzie przekładało na potencjalne decyzje Fedu, no bo z perspektywy spółek, no to przede wszystkim mniejsze, ale większość tak naprawdę i spółek z S and P pięćset i z Nasdaqa czeka na obniżki stóp procentowych, na kontynuację. Póki co rynek rentowności no jest też przeciw samemu rynkowi akcji, no bo tutaj mamy wzrost rentowności obligacji amerykańskich tych trzydziestoletnich. To historycznie, kiedy one przekraczały już pięć procent, to był taki sygnał do awersji do ryzyka. Jesteśmy w tym momencie, w tych okolicach, także też to może być jakiś kolejny, może nieistotny czynnik do tego, żeby pojawia się korekta, ale argument właśnie do realizacji zysków, być może krótkotrwałych, bo te perspektywy dla samych spółek, one, nie było takiego momentu, że one były złe, natomiast no, trochę się pogarszały, w tym momencie sytuacja się odwraca właśnie za sprawą tego takiego twista, który się na rynku pojawił, którego się nikt nie spodziewał. Niemniej dziś atmosfera jest pozytywna, jest szansa, że miesiąc właśnie cały w tej pozytywnej atmosferze zakończymy, no bo jutro jest ostatnia sesja miesiąca, także też tutaj wprawdzie przy tym wspomnianym oporze, ale możemy się właśnie w tych okolicach zamknąć.
To teraz przenosimy się, Maćku, na giełdę papierów wartościowych w Warszawie. Tu mamy W I G dwadzieścia i jesteśmy już bardzo przyzwyczajeni do poziomu w okolicach dwa tysiące osiemset punktów. Od połowy marca w zasadzie mamy ten poziom z pewnymi rzadkimi wyjątkami. No, mieliśmy takie osłabienie krótkotrwałe na początku kwietnia. Więc trochę jest nudno na tym warszawskim parkiecie. No i, i nie ma ruchu w górę. A niektórzy twierdzą, że jak nie ma ruchu w górę przez dłuższy czas, to może nastąpić ruch w dół.
No jesteśmy podobny, podobna sytuacja tak naprawdę do omawianych wcześniej S and P pięćset Nasdaqa, czyli też jesteśmy przy oporze, chociaż dziś, i to jest taka rzecz dość powtarzalna w ostatnim czasie, mamy spadki, czyli mamy dobre nastroje w Stanach Zjednoczonych, kontrakty terminowe w górę, a na naszym parkiecie, na głównym indeksie w dół. I to nieduże może spadki, no niemniej spadki spowodowane częściowo odpływu, odpływem kapitału do między innymi właśnie tych akcji amerykańskich, czyli w momencie, kiedy tam się poprawia sentyment, no to kapitał, który wcześniej się lokował na rynkach rozwijających się, wraca na swoją ojczystą ziemię, na ojczystą giełdę. No i to dzisiaj coś takiego obserwujemy, to nie musi być oczywiście długotrwałe. Tu o perspektywach samych dla WIG dwadzieścia, dla polskiej gospodarki, tego jak tutaj możesz kształtować, to jeszcze może za chwilkę powiemy, natomiast no póki co to, co widzimy, to traktowałbym raczej w charakterze korekty. Ponownie jesteśmy bliżej tych poziomów już dwa tysiące osiemset niż dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt, czyli ta walka o pokonanie oporu, no póki co odroczona. Natomiast długoterminowo spółki same z WIG dwadzieścia, one mogą przyciągać kapitał, czyli to, co przyciągało przez jakiś czas, przewaga taka wskaźnikowa polskich spółek nad spółkami amerykańskimi, ta, która ten kapitał amerykański przyciągnęła, to cały czas jest w grze. Nawet prognozy na najbliższe lata, jeżeli chodzi o spółki z WIG dwadzieścia, one wskazują na wzrost zysków średniorocznie na poziomie trzynastu procent. Bardzo atrakcyjnie, biorąc pod uwagę też kapitał, który jest potrzebny też, który, żeby tymi akcjami ruszyć, jaki to jest potencjał, no to może to zachęcać część podmiotów instytucjonalnych, funduszy do tego, żeby wrócić na nasz parkiet nawet po tej, po tym chwilowym oddechu, który dzisiaj obserwujemy. Tak podsumowując to, co dzisiaj się dzieje, to bym tutaj trzy czynniki wziął pod uwagę. Czyli no właśnie odpływ do Stanów Zjednoczonych i tam to, co się działo przez jakiś czas, technikę, czyli bliskość oporu, no bo zbliżyliśmy się do niego i jest cofka i no realizacja zysków po bardzo silnych wzrostach, bo też musimy pamiętać, że to wprawdzie była korekta od szczytów, ale to wciąż jest bardzo atrakcyjne od początku roku. Ci, którzy wcześniej nie realizowali zysków, kolejno mogli ku temu znaleźć okazję właśnie po odbiciu, po korekcie. Także jest tutaj wiele takich czynników, które mogą wpływać na, na rynek. I dziś jesteśmy w przedostatnim dniu sesyjnym przed wyborami w Polsce. I to też jest czynnik, który może być w tym momencie brany pod uwagę przez część inwestorów, taki, taka niepewność. Inwestorzy nienawidzą niepewności, a tej niepewności trochę jest, bo w zasadzie mamy szansę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jedne sondaże wskazują na Karola Nawrockiego, drugie na Rafała Trzaskowskiego i w zasadzie tu jest duża niepewność. Z punktu widzenia rynkowego inwestorzy preferowaliby Rafała Trzaskowskiego, abstrahując od polityki. Po prostu jego polityka jest bardziej prounijna, bardziej przewidywalna w kontekście współpracy z rządem oczywiście, no bo jednak wywodzi się z partii rządzącej, czyli tutaj mniejsze ryzyko, że wetowałby ustawy, które no mogą być dla gospodarki istotne. Też większe szanse na to, że środki z K P O tutaj będą płynąć szerokim strumieniem, więc wiele jest takich czynników, które rynek preferuje, więc jeżeli w poniedziałek się obudzimy i wynik wskaże na wygraną jednak kandydata PiS, czy też no niezależnego, popieranego przez PiS, jak to się jest określane, no to tutaj mogła być reakcja negatywna. No to jest taki czynnik, który może w tym momencie właśnie część kapitału odciągać. Przeczekajmy, zobaczmy tę burzę, co się będzie działo po weekendzie, no i wtedy ewentualnie na rynek wrócimy. Takie może być rozumowanie inwestorów.
Od całego rynku warszawskiego giełdowego, giełdowego przechodzimy do jednej ze spółek not-, notowanych na G P W, C D Projekt. Wiemy, że grupa C D Projekt miała w pierwszym kwartale tego roku osiemdziesiąt sześć milionów zysku netto. No, to jest trochę poniżej prognoz, ale sesję w czwartek dwudziestego dziewiątego maja C D Projekt zaczął bardzo dobrze, wzrostem ponad czteroprocentowym, potem już tak dobrze nie było. No ale jak patrzymy na ostatnie dwanaście miesięcy, no to w skali tego roku C D Projekt w notowaniach jest na dużym plusie.
Tutaj może do tych osiemdziesięciu sześciu milionów zysku jeszcze się odniosę, bo tutaj ważne podać kontekst, jaki to jest różnica względem roku ubiegłego, a tutaj mamy czternaście procent spadku, więc wydaje się, że istotny spadek, natomiast no w dużej mierze spadek zysku spowodowany był wyższym podatkiem dochodowym. Inwestorzy, inwestorzy, analitycy oczekiwali nieznacznie lepszego wyniku, więc no tutaj nie było jakiegoś takiego absolutnego zaskoczenia, natomiast no wynik też gorszy od rynkowego konsensusu, tam oczekiwane było dziewięćdziesiąt pięć milionów, mamy osiemdziesiąt sześć, natomiast przychody zgodnie z konsensusem, więc jest to ogólnie można określić, że wyniki całkiem były solidne i zgodne z oczekiwaniami. I tak to też rynek odebrał, właśnie patrząc na to, jak dzisiaj się C D Projekt zachowuje. Kluczowe na pewno jest też to nieco za nami, chociaż w tych wynikach, co jest istotne, to fakt, że spółka cały czas potrafi monetyzować te swoje produkty, no bo przecież nie mieliśmy jakiejś istotnej premiery dużej w ostatnim czasie, a jednak potrafi monetyzować to, co opublikowała wcześniej, czyli choćby dodatek do Cyberpunka, to widmo wolności, które cały czas jest jednym z głównych źródeł przychodów spółki. Tutaj te, za te wyniki właśnie ta sprzedaż tego dodatku odpowiada, a oczekiwania co do dalszych produktów są raczej długoterminowe, odległe, o może tak to jest lepsze słowo. Kolejna premiera istotna to dopiero najprawdopodobniej dwa tysiące dwudziesty siódmy rok, no bo czekamy na Wiedźmina cztery. No oficjalnie się mówi, że po dwa tysiące dwudziestym szóstym, no po dwa tysiące dwudziestym szóstym mamy rok dwa tysiące dwudziesty siódmy i pewnie to trzeba właśnie tak to odbierać, że wtedy dopiero się to pojawi. Zresztą C D Projekt nie będzie już skłonny do premier w momencie, kiedy nie będzie pewny jakości swojego produktu, tej finalnej jakości. Cyberpunk właśnie ten pierwszy, pierwsza wersja pokazała, jak można się przejechać tutaj negatywnie na zbyt wczesnej premierze, na chęci sprostaniu oczekiwaniom graczy. No oczywiście poprzez oczekiwania graczy idą oczekiwania rynku, ale jeżeli coś się zrobi źle, no to można bardzo dużo na tym stracić, więc myślę, że tego błędu nie będzie chciał poprawić. W tym momencie nad samym Wiedźminem cztery pracuje ponad czterystu deweloperów i ten zespół się powiększa. Też jest istotne, że w, względem poprzedniej publikacji wyników, kiedy były te liczby podawane, tutaj o kilkudziesięciu deweloperów wzrosło, ten, wzrósł ten zespół, także widać, że spółka na to stawia i jest to w tym momencie kluczowe. Z takich rzeczy krótkoterminowych, które są istotne, może nawet tak pod względem tego, jak spółka jest odbierana, postrzegana, to fakt, że już w przyszłym tygodniu będzie miała miejsce premiera Nintendo Switch dwa, czyli duża premiera ważnej konsoli, jednego z głównych graczy z wielkiej trójki na, na rynku, i w ramach premierowych gier będzie dostępny właśnie Cyberpunk. Także jest to istotne, bo to zainteresowanie może tutaj też się dodatkowo pojawić, czyli ta monetyzacja, która miała miejsce w poprzednim kwartale, ona może się przedłużyć na kolejny kwartał, czyli w dalszym ciągu bez nowych premier z tego właśnie produktu będzie spółka czerpała. Technicznie mamy odbicie od wsparcia, tam było w okolicach dwustu dwudziestu złotych, czyli te, te poziomy, gdzie teraz się znajdujemy, no to jest są okolice konsolidacji, takiej, która i ruchu bocznego, który trwał przez kilka sesji, trochę już być może był męczący i to są też poziomy, gdzie wcześniej w tych okolicach rynek się zwracał. Natomiast mamy po odbiciu kolejny opór dwieście trzydzieści złotych. Dopiero jego pokonanie no, mogłoby nam utorować drogę na wyższe poziomy, ale też z pewnymi ograniczeniami, bo biorąc pod uwagę brak tutaj tych krótkoterminowych perspektyw, to szczyty, które widzieliśmy w maju, no póki co technicznie są faktycznie szczytami i ich przekroczenie no, musiałoby tutaj nam być spowodowane jakimś dodatkowym czynnikiem, którego dziś jeszcze nie znamy, inwestorzy nie znają, ale być może coś takiego spółka ma w zanadrzu.
I na koniec metal szlachetny. Złoto mamy od połowy maja do teraz. Taki czas dużego wzrostu ceny uncji tego kruszcu. Teraz jesteśmy na poziomie mniej więcej trzech tysięcy trzystu pięćdziesięciu dolarów za uncję. Było więcej, był rekord historyczny w kwietniu tego roku, ponad trzy tysiące pięćset. No niektórzy bardzo ściśle te ruchy w notowaniach złota wiążą z polityką celną Stanów Zjednoczonych, bo to jest tak, że ten majowy ruch w górę nastąpił po tym, jak prezydent U S A ogłosił pięćdziesięcioprocentowe cła na towary przywożone z Unii Europejskiej i może ten ruch byłby kontynuowany, tylko o czym ty już dzisiaj wspominałeś, zaraz potem Donald Trump ogłosił, że tych ceł pięćdziesięcioprocentowych nie będzie, to znaczy, że zostanie przesunięty termin ich wprowadzenia z pierwszego czerwca na dziewiątego lipca i złoto trochę spuściło z tonu, ale ciągle jest wysoko.
Tak, wracamy znowu do tego, o czym mówiliśmy w przypadku amerykańskiego indeksu, niepewność, no bo to wszystko, o czym mówisz, no to jest tak naprawdę pochodną tego wszystkiego, znaczy to jest, to jest element, który wpływa na konkretnie niepewność, której rynek nie lubi, a jeżeli nie lubi niepewności, jeżeli są jakieś obawy, no to czego szuka? Szuka bezpiecznych przystani, szuka aktywów nieco bardziej przewidywalnych, no i złoto jest jednym z nich, z odbiorców. To oczywiście jest jeden z czynników, który na to wszystko wpływa, natomiast sam fakt, że ta korekta z tak wysokich poziomów trzy tysiące pięćset, no nie była głębsza, tylko sięgnęła trzy tysiące dwieście punktów, to znaczy, że nie ma odpływu takiego istotnego ze złota, tylko znowu jakaś realizacja zysków, częściowo przepływ do innych aktywów, choćby znowu w obszarze bezpiecznych aktywów, do obligacji, które, których rentowności ponownie mogą zachęcać, czyli znowu mamy tu taką konkurencję złoto versus obligacje, gdzie wysokie rentowności obligacji po prostu powodują przepływ kapitału. Ten kapitał nie płynie do akcji w takiej sytuacji, tylko płynie do, do takich aktywów, a ostatnio jeszcze mimo wszystko, pomimo że no, to może być kontrowersyjne zawsze stwierdzenie, ale coraz bliższe jest prawdy, że kapitał, który szuka jakiegoś zabezpieczenia, też poszukuje powoli już w kryptowalutach tego ujścia, tak? Czyli to cyfrowe złoto, jak jest choćby Bitcoin nazywane, no też gdzieś jest w grze, chociaż tutaj ta zmienność jest tak duża, że tutaj jednak jest sporo spekulacji, ale jednak jest taka gąbeczka chłonąca nam płynność i to też, też się pojawia. Więc w tym momencie w kontekście złota na pewno rentowności, na to powinniśmy zwracać uwagę, więc jeżeli te rentowności u-, ros-, będą się so-, rosły, no to jest taki czynnik negatywny dla cen złota, ale też nie odciągnie całkowicie, tylko po prostu część inwestorów się zdywersyfikuje pomiędzy jednym a drugim bezpiecznym aktywem. No a w kontekście samych rentowności na pewno stanowisko Fedu tu jest istotne, czyli też znowu tam taka mamy kontrę dla rynku akcji, no bo jeżeli Fed będzie się wstrzymywał z, z podnoszeniem, z, z obniżaniem stóp procentowych, to też to w związku też z umacnianiem się dolarem może działać na, na samo złoto. Z punktu widzenia samego popytu, no to też ten popyt się utrzymuje wysoki. To my jako Polska i Narodowy Bank Polski mamy też w tym istotny udział. Zakupy przez banki centralne się utrzymują na bardzo wysokim poziomie. Wprawdzie tutaj dynamika spada wraz ze wzrostem cen, natomiast cały czas jest jeszcze utrzymywana na relatywnie wysokich poziomach. Samo N B P kupiło w tym roku trzydzieści trzy tony złota. No czekamy na kolejne raporty, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Chiny, Indie, które też odpowiadają za ponad pięćdziesiąt procent popytu na złoto, to fizyczne, to też mogą ograniczać w tym momencie w tak wysokich poziomach zakupy, ale jednak one są kontynuowane, bo też szukają dywersyfikacji w tych nieco trudniejszych czasach. Także nie ma raczej ryzyka takiego istotnego załamania się, ale jak pokazuje wykres, ten ruch, taka bardzo szeroka konsolidacja pomiędzy trzy tysiące dwieście a trzy tysiące czterysta, no to jest ten scenariusz, który jest mocno prawdopodobny, czyli bez istotnych czynników takich bardzo pozytywnych ani bardzo negatywnych, no rynek może tutaj się utrzymywać. Czy ten kapitał będzie się tak już bardziej mieszał we własnym sosie i ewentualnie rotował do innych bezpiecznych aktywów, czy choćby do obligacji. I jeszcze tutaj zagrożeniem jest ewentualnie kwestia obligacji japońskich, które też mogą przyciągać. Zresztą Japonia jest takim czynnikiem gdzieś tam z boku stojącym, ale który może nam mocno wywrócić ten stolik, z którym mamy teraz do czynienia i tutaj może spowodować awersję do ryzyka, czyli z jednej strony może też przyciągnąć swoimi rentownościami wysokimi, które są rekordowe w Japonii, część kapitału, również tego właśnie amerykańskiego, ale też może zwiększyć awersję do ryzyka, czyli tak dwojako zadziałać na samo złoto, co znowu potwierdza scenariusz, że konsolidacja to jest chyba to, co jest najbardziej prawdopodobne w tym momencie.
O złocie i giełdach papierów wartościowych w Nowym Jorku i Warszawie mówił Maciej Leściorz z C M C Markets. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
To już wszystko w programie Artyści Rynków, a następny odcinek tego cyklu w czwartek piątego czerwca. Jacek Brzeski, I Love Trading. Do zobaczenia.